Jak próbowałam nauczyć jedną dziewczynę dobrych manier. Mój syn, Kacper, to skarb. Dobre, wrażliwe dziecko. Zawsze był trochę nieśmiały w stosunku do dziewczyn, więc kiedy w zeszłym tygodniu przyszedł do mnie i z uśmiechem powiedział, że poznał na imprezie miłą dziewczynę i że umówił się z nią na randkę, byłam w siódmym niebie. Ubrał swoją najlepszą koszulę, kupił kwiaty. Dżentelmen w każdym calu. A potem wrócił z tej randki. Był przygaszony. Powiedział, że dziewczyna była miła, ale jakaś zimna. A następnego dnia zobaczyłam, jak siedzi ze spuszczoną głową nad telefonem. Mamo, ona mnie ignoruje, powiedział tym swoim cichym, zranionym głosem. Serce mi pękło. Nie mogłam na to patrzeć. Postanowiłam napisać do tej całej dziewczyny. Grzecznie, jako matka do kobiety. Chciałam tylko zrozumieć, dlaczego tak okrutnie potraktowała mojego syna. Napisałam wprost, wielkimi literami, żeby na pewno zauważyła: ignorujesz mojego syna? Jej odpowiedź była arogancka. Co? Kto pisze? Przedstawiłam się. A ona zamiast okazać choć odrobinę skruchy, zaczęła obrażać mojego Kacperka, że był dziwny, że nie jest zainteresowana. Jak można być tak bezczelnym wobec chłopaka, który otworzył przed tobą serce? Próbowałam jej spokojnie wytłumaczyć. Tłumaczyłam, że mój syn to skarb, wrażliwe, boskie dziecko, aniołek, że powinna być wdzięczna, że taki wspaniały chłopak w ogóle zwrócił na nią uwagę. Myślałam, że może zrozumie, ale ona nie słuchała. Była tak pełna jadu i arogancji, że musiałam jej w końcu powiedzieć, co o niej myślę, że jest gówniarą, która nie wie, co to dobre wychowanie, że jest żałosna, skoro nie potrafi docenić dobrego chłopca. Na koniec, kiedy już straciłam cierpliwość, napisałam jej prawdę prosto w oczy. Wow, imponujące, że jesteś nawet gorsza od niego, bo taka jest prawda. On jest po prostu wrażliwy i nieśmiały, a ona jest podła i bez serca. Oczywiście zablokowała mnie, tchórz. Nie potrafiła zmierzyć się z prawdą, którą jej przedstawiłam. Mój Kacperek był smutny przez jeden dzień, ale porozmawialiśmy. Zrozumiał, że ta dziewczyna nie była go warta i że na świecie jest wiele innych, które potrafią docenić prawdziwego dżentelmena.